Pewnego dnia przyjeżdża do mnie siostra Joanna Lossow i mówi mi, że są w Kozłówce, majątku Zamojskich, siostry i niewidomi i że trzeba tam jechać. Nie chcieli mnie puścić z domu, mówili nie jedź, ale pojechałem. Były tam siostry Nulla, Teresa, Joanna, Katarzyna, Maria. I zacząłem być kapelanem kobiet.
Znajdujemy się w pokoju, w którym prawdopodobnie przez 13 miesięcy przebywał w czasie II wojny światowej Stefan Wyszyński, ksiądz Stefan Wyszyński. Skąd znalazł się w Kozłówce? Jakie drogi tutaj go sprowadziły? Właściciele Kozłówki, Aleksander i Jadwiga Zamojscy, już od początku II wojny światowej włączyli się aktywnie w niesienie pomocy zarówno uciekinierom, czy to z zachodu Polski, czy ze wschodu, uciekinierom z różnych właśnie części naszego kraju, w pomoc partyzantom, w pomoc żołnierzom. Przy okazji jednego ze spotkań charytatywnych w Lublinie dowiedzieli się, że pomocy potrzebują siostry franciszkanki z Lasek i ich podopieczni, niewidomi i niedowidzący. Zaoferowali gościnę w olbrzymiej swojej rezydencji w jednym z budynków, w oficynie kuchennej. I tam na początku czerwca 1940 roku siostry z grupą około 30 podopiecznych przyjechały. Zagospodarowały się w tym budynku i prowadziły takie gospodarstwo dosyć samodzielne. Oczywiście też potrzebowały kapelana. Jedna z sióstr, Joanna Losow, skontaktowała się z księdzem Stefanem Wyszyńskim, który w tym czasie ukrywał się u swojej rodziny we Wrociszewie, z zapytaniem, czy mógłby taką posługę tutaj w Kozłówce udzielać. Oczywiście ksiądz Stefan Wyszyński zgodził się i powiedział, że jeżeli będzie miał przyjechać, da znać telegramem: Basia, przyjeżdżam, ponieważ takiego pseudonimu, jak również pseudonimu Okoński, tutaj w Kozłówce używał.
Kaplica pałacowa w Kozłówce, wspaniałe wnętrze wzorowane na kaplicy wersalskiej. Początek XX wieku, zbudowana dzięki Konstantemu Zamoyskiemu, pierwszemu ordynatowi na Kozłówce. To tu ksiądz Stefan Wyszyński odprawiał niedzielne msze, będąc gościem rodziny Zamoyskich w tych trudnych wojennych czasach na przełomie 1940 i 1941 roku. Przede wszystkim posługa duszpasterska, takie było jego zadanie, więc rekolekcje, spowiedź nie tylko dla mieszkańców pałacu, nie tylko dla znajdujących się tutaj różnych ludzi, uciekinierów, rodziny wojskowych, czy oczywiście sióstr franciszkanek ze swoimi podopiecznymi, ale też do księdza Wyszyńskiego ściągali ludzie z całej ordynacji. Byli też ludzie młodzi, którzy chcieli nie tylko uzyskać spowiedź czy posługę duszpasterską, ale też chcieli porozmawiać z księdzem Wyszyńskim o różnych sprawach. Ksiądz Stefan Wyszyński również nie tylko tutaj był jako duszpasterz, odprawiał mszę, ale zaczął udzielać wykładów z prawa kanonicznego, z tomizmu, to dla sióstr franciszkanek. Te wszystkie spotkania przerodziły się w szersze wykłady, w takie spotkania, które nazywano Akademią Kozłowiecką.
W Kozłówce spotykałem się z inteligencją warszawską, którą przygarnęli w czasie okupacji państwo zamojscy. Otoczyłem ją opieką duszpasterską, prowadziłem wiele rozmów z Jadwigą Zamojską na tematy religijno-społeczne. Pewnego dnia, przechadzając się po majątku, zobaczyłem w stawie czerwone rybki. Zapytałem, co to są za ryby. Otrzymałem odpowiedź, to są okonie. Przyjąłem więc pseudonim Okoński.
Pałacowe wnętrza zachowały swój autentyczny charakter i oryginalny wystrój z przełomu XIX i XX wieku, z czasów hrabiego Konstantego Zamoyskiego. Tak więc na pewno stanowiły scenerię codziennego życia w pałacu w czasach, kiedy przebywał tutaj ksiądz Stefan Wyszyński. Z dostępnych nam informacji wiemy, że śniadania domownicy i goszczący tutaj ludzie spożywali w swoich pokojach, natomiast na obiady i kolacje byli zapraszani do pałacowej jadalni. Po posiłkach domownicy i towarzyszący im goście, w obecności oczywiście księdza Wyszyńskiego, przechodzili do salonu czerwonego, gdzie zbierali się już na takie swoje tradycyjne dysputy, dyskusje filozoficzne, rozważania, czasem nawet dosyć zacięte i zażarte. I tutaj mamy taką informację, że po właśnie takiej zaciekłej dyskusji księdza Stefana Wyszyńskiego z profesorem Czesławem Znamierowskim, wybitnym prawnikiem z Poznania, ksiądz Stefan Wyszyński zreflektował się, że zbyt uniósł się w tej dyskusji i miał uklęknąć przed profesorem i go przeprosić. Ksiądz Wyszyński wyjeżdżał na pewno do oddalonego o kilkanaście kilometrów Nasutowa, gdzie znajdowała się siedziba Zarządu Dóbr Ordynacji Kozłowieckiej. Tam sprawował w każdą niedzielę o godzinie 8 msze święte dla pracowników służby folwarcznej. Prawdopodobnie i można przypuszczać, że ta posługa duszpasterska dotyczyła nie tylko pracowników folwarku, ale również partyzantów, którzy w pobliskich lasach przygotowywali się do różnych akcji bojowych. Ksiądz Wyszyński odwiedzał również leśniczówkę Stary Tartak, gdzie prawdopodobnie z dokumentami pracownika tartaku przebywał i pracował, właśnie obawiając się zdemaskowania.
Zachęcamy, proszę Państwa, tutaj do przyjazdu, bo warto zwiedzić zarówno wnętrza, ciekawe wystawy, zatrzymać się na chwilę w kaplicy pałacowej i zajrzeć do pokoju księdza Stefana Wyszyńskiego, a żeby zmienić klimat i zobaczyć trochę inny świat, na pewno warto też obejrzeć Galerię Sztuki Socrealizmu, która jest przestrogą, co propaganda i totalitaryzm może zrobić ze sztuką.
Jesteśmy w celi księdza Stefana Wyszyńskiego, która zachowała się tutaj w Żułowie, w naszym domu, jeszcze z czasów wojny. Żułów, ta miejscowość, to posiadłość naszej matki Elżbiety Czackiej, darowana jej przez Jadwigę Poletyło w 1934 roku. W czasie wojny, we wrześniu, rząd Wojska Polskiego zarządził ewakuację Lasek i matka zdecydowała, że trzy transporty <clears throat> sióstr, niewidomych i pracowników przyjadą do Żułowa w bardziej bezpieczne miejsce. Tutaj też został zaproszony ksiądz Stefan Wyszyński, który też ukrywał się przed Niemcami w czasie wojny. Był obecny w tym czasie również ksiądz Władysław Korniłowicz, który był naszym kapelanem i współzałożycielem Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek.
Tutaj się spotkali, tutaj w wielkiej ciasnocie, bo przybyło tutaj 150 osób. Razem przebywali. Ksiądz Stefan Wyszyński przyjechał w listopadzie 1941 roku i przebywał tutaj do czerwca 1942 roku. W tym miejscu, tutaj w tej celi mieszkał. Naprzeciwko przygotowana została kaplica, w której sprawował mszę świętą, spełniał posługę sakramentalną, ale również aktywnie działał w terenie. Tutaj w Skierbieszowskiej gminie mamy taki szlak księdza Stefana Wyszyńskiego, który pokazuje wiele miejscowości, punktów, do których on docierał z posługą sakramentalną, z pomocą. Był bardzo związany z Laskami już od czasów seminarium, gdzie spotkał księdza Władysława Korniłowicza, który stał się jego ojcem duchowym, kierownikiem duchowym. I bardzo był bliski również z Natką Czacką, z całym dziełem Lasek, ze zgromadzeniem. Tu w Żułowie ukrywał się, ale też pełnił taką wielką posługę ojca. Bardzo panie niewidome cieszyły się, że jest między nimi. Był bardzo też taki pogodny, potrafił z nimi zażartować. One się cieszyły, że mogły mu śpiewać, to też lubił ten śpiew niewidomych, ale prowadził też wykłady, zajęcia z siostrami, pomagał na ile mógł, żeby tutaj to życie duchowe też mogło się rozwijać. Więc z inicjatywy kilku sióstr w czasie tutaj pobytu w Żułowie, w czasie wojny, państwo Zamojscy, ordynat Aleksander Zamojski zaprosił siostry niewidomych i kilku jeszcze współpracowników w grupie 38 osób do Kozłówki, do swojej posiadłości, ponieważ tu była wielka ciasnota, głód i zimno, więc siostry wyjechały do Kozłówki i tam również pojechał z nimi ksiądz Stefan Wyszyński do posługi jako duszpasterz i taki opiekun duchowy. Tam przebywały kilka miesięcy, a potem po aresztowaniu ordynata Aleksandra Zamojskiego, ponieważ tam też również tą Kozłówkę zaczęli zajmować Niemcy, no, żeby uniknąć jakichś niebezpieczeństwa, wszyscy wrócili tutaj do Żułowa, żeby tutaj jakoś móc przetrwać ten czas wojny.
Jesteśmy naprzeciwko pokoju księdza Wyszyńskiego w dawnej kaplicy zakładu, gdzie ksiądz Wyszyński sprawował msze święte dla wszystkich mieszkańców, a więc i dla niewidomych, i dla tych ludzi, którzy tutaj przypadkowo w czasie okupacji się znaleźli. To miejsce mieści się w podziemiach. To jest dzisiaj jedyne autentyczne miejsce z całego domu, który został gruntownie przebudowany przed kilku laty i teraz ma różne funkcje, jakieś tutaj warsztaty, masaże i tak dalej. Ksiądz Wyszyński lubiał chodzić, bardzo wspominają go ludzie, jak chodził aż pod Zamość, około 30 kilometrów. Jest taki szlak nawet dzisiaj zrobiony, gdzie można odwiedzać kilkanaście takich miejsc, w których wspomina się obecność księdza Wyszyńskiego. Ludzie opowiadali mi nieraz, że jeszcze jako chłopcy paśli krowy i ten ksiądz, nie wiedzieli, nie znali jego nazwiska, podchodził do nas, rozmawiał z nami, tłumaczył nam katechizm. Byliśmy bardzo szczęśliwi, że on nas zauważa. Rzeczywiście był bardzo kontaktowy i musiał się często przemieszczać tutaj w okolicy, ponieważ ciągle jednak niebezpiecznie było w jednym miejscu przebywać i dlatego, powiadam, prawie 30 kilometrów aż pod sam Zamość sięga jak gdyby szlak tych jego krótkich wycieczek z Żułowa, gdzie nawiązywał kontakt z ludźmi, również z partyzantami. Niedaleko jest źródełko, o którym ksiądz prymas później bardzo często wspominał z takim wielkim rozrzewnieniem. Przy tym źródełku partyzanci spotykali się na sprawowanie sakramentów, udzielał im rozgrzeszenia przed akcją, tam właśnie też mszę świętą im odprawiał. To są takie miejsca bardzo związane z jego osobą i są jeszcze nieliczni już, prawda, ci partyzanci, którzy wspominają i tam gromadzą się na różne rocznice przy tym właśnie tak zwanym źródełku.
Tutaj też ksiądz Wyszyński pisał książkę Duch pracy ludzkiej, pierwszą taką znaną jego książkę, bez żadnych pomocy, oczywiście tak sam wykorzystywał czas na również pracę pisarską. Ale zasadnicze jego zajęcie to było właśnie te spotkania z ludźmi z okolic, prawda, którzy potrzebowali też bardzo tej, no właśnie duszpasterskiej pomocy, jakiegoś kontaktu.